Zmieniamy temat, a tak naprawdę wyciągamy brudy. Bardziej dosłownie niż byśmy chcieli. Smutne informacje niosą raporty na temat stanu higieny Polek. Część pań niby się kąpie, niby myje włosy. Pytanie, jak często to robią? Problem miała odwagę zgłębić Justyna Majewska.
Brudne pieniądze, brudne myśli, brudne kobiety. To rzeczy, od których lepiej umyć ręce. Te zawsze umyte załamują lekarze. Mówią, że Polek, które o higienie zapominają, nie brakuje.
Nie wypadają y, najgorzej pewnie i nie widziałam raportów z innych krajów, natomiast na pewno nie wypadają dobrze.
Nie wypadają dobrze w raporcie przygotowanym przez T N S O B O P dla marki Rexona. Badanie pokazuje, że co piąta Polka nie kąpie się codziennie, czternaście procent rzadziej niż raz w tygodniu myje włosy, jeden procent nie myje zębów. W ogóle. Wydawać by się mogło, że w dwudziestym pierwszym wieku woda i mydło to nie luksus. Fakt. Za to luksusem jest czas. I często jego brak pociąga za sobą brak higieny.
Ludzie pędzą, codziennie mają jakieś spotkania, no i czasami nie starczy tej, powiedzmy, chwili, żeby iść pod prysznic, to jest jeden, jeden czynnik, a druga rzecz jest taka, że pewnie nie mają, część osób przynajmniej nie ma tego świadomości.
Świadomości, że ich towarzystwo dla wrażliwych nosów nie jest przyjemnością. Inna rzecz to ilość potu, jakiej pozbywamy się w ciągu doby. Gdy dzień mija spokojnie, niecały litr. W warunkach sauny albo wysiłku fizycznego nawet dziesięć litrów bezwonnego na początku płynu.
Zaczyna się y, pachnieć dopiero wtedy, kiedy bakterie bytujące na naszej skórze mają możliwość rozłożenia tego y, potu.
Odsuwają się znajomi, znikają szanse na awans, a wszystko przez kilka kąpieli za mało. Z drugiej strony pani, która omija łazienkę, może usłyszeć słowa prawdy od osób skazanych na nieprzyjemny zapach.
Pewne uprawnienia w tym zakresie mają na przykład szefowie, którzy na przykład zabierają swojego współpracownika na rozmowę jakąś bardzo ważną, biznesową, no powinni na to jednak mu zwrócić uwagę.
Jeśli kąpiel i dezodorant nie pomagają, można sięgnąć po sposoby z gabinetów kosmetycznych. Drogie, ale skuteczne, jak botoks.
Dużo aktorów, dużo artystów robi sobie botoks pod pachy, bo nie mogą sobie pozwolić na spektaklach, czy często udzielają różnych wywiadów, mają jakieś premiery. No i tu zakłada ktoś piękną kreację, okazuje się, że za chwilę pojawia się mokra plama.
dwudziesty pierwszy wiek niesie stres, pośpiech i nerwy. Na szczęście niesie też cuda kosmetyki, choć dziś trudno nazwać nim mydło. Życie rzadko przypomina bajkę, więc rzadko mamy czas, aby zapytać lustereczko o to, kto jest najpiękniejszy. Z drugiej strony czasy takie, że nie trzeba znać specjalnego zaklęcia, aby z kopciuszka zrobić królewnę. Justyna Majewska, Polsat News.